Marcin Janusz. Doskonałe przyjęcie Szymury, jest wyblok, jest obrona Lipińskiego z miejsca Mika, ale za dużo kontaktów. Namawia Mariusz Michała, żeby sprawdził. Idzie jako kapitan
Pierwszy blok sprawdzamy.
do pana Macieja Twardowskiego, który tam policzył o jeden kontakt za dużo.
Nie sprawdzimy wysokości.
Ale panie sędzio, mam jeszcze jedno pytanie. Jak jest sytuacja, gdzie rozgrywający jest w drugiej linii i wyskoczy, ma nawet rękę poniżej taśmy i dostanie, to traktujecie to jak blok. Traktujecie to jak blok.
Nie, to kwestia, gdzie on jest.
No jak kwestia, gdzie on jest?
Mariusz był daleko od siatki jeszcze był daleko od siatki.
Czyli kontakt nie został potraktowany jako kontakt w bloku, który się nie liczy jakby do tej trójki. Odbić po jednej stronie siatki, no i to może nie podlegać ocenie wideoweryfikacji. No popatrzmy na tą sytuację. Tutaj jest atak, a właśnie. I to nie uznano za blok. Ten kontakt Mateusza Miki to uznano już za no, akcję w obronie. No ciekawe, do dyskusji na pewno.